Zbigniew Jarosz, doradca jagodowy.
Zwierzyński Albert, doradca jagodowy.
Znajdujemy się w rejonie Czerwińska. Mamy pierwszą dekadę maja. Niestety w tym roku bardzo niesprawiedliwie góra dzieli opadami, dlatego że na południu Polski mamy już sporo opadów tej wiosny, natomiast centralna Polska, północna Polska w zasadzie tych opadów nie ma w ogóle. Panie Albercie, jak to wygląda w rejonie Czerwińska, w sercu polskiej truskawki?
W sercu polskiej truskawki wygląda to tak, jak pan doktor wspomniał, tych opadów praktycznie nie ma.
Nie ma.
Spadło może 20 kilka milimetrów deszczu w miesiącu kwietniu. W rejonie Grójca spadło też 20 milimetrów deszczu. Mały opad był w niedzielę wielkanocną i tydzień po Wielkanocy był właśnie ten około 20-milimetrowy opad deszczu. I to w zasadzie, jeśli chodzi o opady atmosferyczne, można by było powiedzieć, że Jest wszystko, tak.
wszystko. Jak się przejeżdża przez rejon Czerwińska, dookoła można widzieć deszczownię.
Tak.
Nie jest to najlepsze rozwiązanie. Jak to wpływa na presję chorobową?
Po pierwsze to chciałem, nim opowiem o presji chorobowej, to jeszcze zwrócić, panie doktorze, uwagę na dwie rzeczy. Są dwie podstawowe typy deszczowni. Oczywiście tych systemów deszczujących jest o wiele więcej, ale jeśli mówimy o deszczowni szpulowej, dużej, przystosowanej do nawadniania dużych powierzchni, prawda, plantacji truskawek czy plantacji warzyw, to mówimy o deszczowni z wózkiem, na której zamontowane jest działko wodne i o konsoli deszczującej, czyli, prawda, są dysze, z których wydobywa się woda.
Tak.
To są dwa typy deszczowni. Jeśli ja miałbym tutaj wskazać, który z tych rozwiązań jest odrobinę lepsze, to wskażę na konsolę. Dlatego, że konsola bardziej równomiernie rozprowadza tą wodę.
Wodę.
Każda dysza ma swój określony wydatek i w jednostce czasu dana ilość wody na daną powierzchnię jest właśnie aplikowana.
Aczkolwiek trzeba pamiętać, że zarówno przy jednym, jak i przy drugim typie deszczowni, jeżeli one są uruchomione przy silnych ruchach powietrza czy wysokiej temperaturze, straty sięgają nawet 50%.
Dokładnie, dokładnie. I takie zjawisko jest obserwowane. Wiatr, ruchy powietrza zdmuchują strumień wody, który wydobywa się z dysz na konsoli lub z działka wodnego i ta woda jest tracona.
Tak.
I wtedy tutaj o równomierności podlewania już być mowy nie może.
W ogóle efektywności podlewania.
O efektywności podlewania.
Tak.
Dokładnie. Może zdarzyć się tak, że jedno miejsce jest niedolane, a drugie jest przelane.
Dokładnie.
Więc na to wszystko trzeba zwracać uwagę. Pytał mnie pan o choroby. Oczywiście deszczownia Dostarcza wilgoć i zwilża wszystko, co się w jej pracy znajdzie, czyli glebę, ale i blaszkę liściową, i ogonek liściowy, i otwarty kwiat. Jeśli w tym otwartym kwiecie znajdzie się zarodnik sprawcy szarej pleśni, grzyba Botrytis cinerea, i temperatura powietrza będzie optymalna do infekcji dla sprawcy szarej pleśni, to jest 18-25 stopni Celsjusza, to dojdzie do tej infekcji i ten wrażliwy element rośliny, jakim jest otwarty kwiat, zostanie zainfekowany.
Przede wszystkim tak.
Nie zawsze możemy to zauważyć, ale na pewno zauważymy to w trakcie zbioru lub zauważą to konsumenci, którzy będą takie spleśniałe owoce widzieć w swoich opakowaniach, które kupili. Więc jeśli decydujemy się na deszczowanie, to zwracajmy uwagę na program ochrony, jaki w okresie kwitnienia realizujemy, aby zabezpieczyć i nie dopuścić do rozwoju Botrytis cinerea, co jest oczywiste, ale chciałbym również Państwu powiedzieć, że drugi grzyb, Colletotrichum acutatum, czyli sprawca antraknozy, również jest niebezpieczny. Również tak jak Botrytis potrzebuje tej kropelki wody do infekcji. I tutaj te infekcje możemy obserwować na ogonku liściowym, możemy obserwować na blaszce liściowej i oczywiście na owocach. Te czarne, zapadające się plamy to jest właśnie antraknoza truskawki, która z roku na rok coraz większe żniwo zbiera, jeśli chodzi o plantacje, jeśli chodzi właśnie o porażenie owoców, ale ją już obserwujemy trochę wcześniej, niekiedy znacznie wcześniej, właśnie na ogonkach liściowych.
Czyli reasumując, jeżeli ktoś się decyduje na deszczownię, musi się liczyć z tym, że potrzeba jest zintensyfikowania zabiegów ochrony, przebudowania harmonogramów ochrony
W ogóle przebudowania programu, harmonogramu, bo tu już mówimy z jednej strony o zabiegach profilaktycznych, preparatami kontaktowymi, żeby nie dopuścić do infekcji, ale z drugiej strony o zabiegach ochrony roślin preparatami interwencyjnymi, które, że tak powiem, blokują rozwój chorób.
interwencyjnym. Tak. No i jest jeszcze jedna rzecz, jeden aspekt, dlaczego nie jesteśmy zwolennikami deszczowni. Jeżeli deszczownia jest uruchamiana dość często, wypłukanie składników z ryzosfery, gdzie truskawka jest rośliną płytko korzeniącą się, praktycznie do 15 cm sięga korzeń aktywny w pobieraniu składników pokarmowych, no to to wypłukanie jest drastyczne. I jeżeli ktoś jest tego nieświadomy, włącza deszczownię regularnie, to później nie ma co się dziwić, że owoc jest drobny i nie chce wyrastać. Dlatego my cały czas powtarzamy, w uprawie truskawki optymalną technologią dostarczania wody jest nawadnianie kropelkowe, gdzie poprzez Fertygację, czyli połączenie nawadniania z nawożeniem, jesteśmy w stanie regularnie uzupełniać te składniki pokarmowe, które są w danej fazie potrzebne.
Kropelkowe, dokładnie.
I ja uczulam, jeżeli jest intensywne nawadnianie plantacji, a takie nawadnianie jest prowadzone, dlatego że no mamy fazę kwitnienia. W tej chwili truskawka jest w fazie najwrażliwszej na niedobór wody. Te składniki pokarmowe muszą być regularnie uzupełniane. W jaki sposób? Zapraszam do nas na stronę Doradca Jagodowy, gdzie lada moment ukaże się szczegółowa rekomendacja, jeżeli chodzi o prowadzenie fertygacji w okresie kwitnienia, budowy owoców.
Ale nim zapytam Pana o fertygację, to chciałem jeszcze wspomnieć o technicznych aspektach samego nawodnienia kroplowego. Dlatego, że tutaj też obserwuję kilka elementów, które można by było poprawić, usprawnić, aby ta woda była efektywniej wykorzystywana, a przede wszystkim jeśli decydujemy się na system kroplowy, to oszczędzajmy tą wodę.
Pobierana.
Podajmy jej dokładnie tyle, ile rośliny w danym momencie potrzebują. Powinniśmy używać do tego instrumentów, panie doktorze, na przykład tensjometru, bardzo prostego, taniego rozwiązania.
Tensjometr, tak. Bądź też, no, jeżeli ktoś ma bardziej zaawansowane potrzeby oceny zarówno wilgotności gleby, jak i poziomu zawartości składników pokarmowych, może sobie kupić takie urządzenie, które pozwala to zmierzyć.
No właśnie, pan tu trzyma w ręku takie
Ale rzeczywiście prosty tensjometr, który kosztuje kilkaset złotych, pozwoli usprawnić nam to nawadnianie i pozwoli zdecydować, czy już podać wodę, czy jeszcze poczekać. W uprawie truskawki zarówno niedobór wody, jak i jej nadmiar jest katastrofalny, bo jeżeli przelejemy ryzosferę, to doprowadzimy do rozwoju grzybów chorobotwórczych, głównie tutaj z rodzaju Phytophthora, no i później możemy się liczyć z wystąpieniem bądź to zgnilizny szyjki korzeniowej, bądź też ze skórzastą zgnilizną owoców.
niekorzystne. Dokładnie, a mając system nawodnienia kroplowego, możemy dużo sprawniej i efektywniej zarządzać i dawkami wody, i długościami cykli, i w ogóle całym nawodnieniem. Szanowni Państwo, jedna ważna rzecz. Jeśli mamy uprawę truskawki w systemie dwurzędowym, tak jak tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz stoimy, często Państwo stosujecie jedną linię kroplującą na te dwa rzędy, kładziecie ją po środku. Ja chciałem powiedzieć, że nie jest to efektywne. Po pierwsze dlatego, że tutaj jak panie doktorze sobie stoimy, to ten środek jest troszeczkę niżej, mimo że to jest klasyczna uprawa na płask, to jest troszeczkę niżej niż, prawda, rośliny.
Tak,
W wyniku przejazdu ciągnika, pracy urządzeń, narzędzi do odchwaszczania, do wzruszania wierzchniej warstwy gleby, robi się taka dokładnie niecka i woda będzie w tej niecce stała.
robi się niecka.
Dlatego linia kroplująca powinna znajdować się pod każdą rośliną.
Pod każdą rośliną powinien się znajdować emiter, z którego ta woda wydobywa się na zewnątrz i dostaje się bezpośrednio w strefę korzeniową. Czyli linia kroplująca nie leży na ściółce, czy to ze słomy, czy to z czarnej agrowłókniny, chociaż takie praktyki również są spotykane, ale bezpośrednio pod roślinami na glebę, żeby ta woda tam trafiała, gdzie jest najbardziej potrzebna.
Na glebie. I co jeszcze ważne, najlepiej, żeby emiter był o jak najmniejszym wydatku, dlatego że woda ma pod rośliny być dozowana w takich porcjach, aby roślina w jak największym stopniu mogła je wykorzystać. Jeżeli są emitery o dużym wydatku, niestety im większy wydatek, tym większe straty wody, szczególnie na glebach lekkich, piaszczystych.
Dokładnie. Kiedy tam, znowu to, co Pan wcześniej powiedział o deszczowniach, ale w przypadku zbyt intensywnego nawadniania kroplowego jest również możliwość przepłukania składników pokarmowych w głąb, poza ten obszar 15-20 cm, w głąb profilu glebowego i tym samym pozbawienie rośliny składników niezbędnych do wzrostu i rozwoju.
Oczywiście, oczywiście. Czyli, panie Albercie, reasumując, jeżeli mówimy o nawadnianiu, a nawadnianie w takich warunkach jest niezbędne, to mówimy tylko o nawadnianiu kroplowym. Deszczownia jest rozwiązaniem na zasadzie tonący brzytwy się chwyta. Ale czy ta brzytwa nas nie pokaleczy, to się okaże dopiero w zbiory, jak będziemy oceniali presję chorobową.
Jeżeli już tej brzytwy się chwytamy, to zwróćmy uwagę na aspekty, właśnie to, co wspomniałem odnośnie modyfikacji programu ochrony roślin, odnośnie różnych rzeczy.
Tak.
Pan doktor wspominał tutaj o modyfikacji programu nawożenia. To trzeba wszystko wziąć pod uwagę, żeby jeśli już decydujemy się na tą brzytwę, to pokaleczyć się jak najmniej. No i proszę Państwa, fertygacja, o której tutaj pan doktor mówił tak dużo, no jeśli mamy tę linię kroplującą, to znowu doinstalowanie bardzo prostych rozwiązań, inżektora, dozownika proporcjonalnego, pompki wtłaczającej pożywkę jest bardzo proste, łatwe i tutaj do fertygacji w zasadzie jeden krok i w zasadzie zmiana technologii jest tutaj na wyciągnięcie ręki i jest to bardzo korzystne.
Technologii, która lada moment odwdzięczy się nam poprzez lepszą jakość owoców i większe owoce, czyli większą zyskowność. Dziękujemy.
Dziękujemy.